Dziesiąty dzień maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Jutro Arsenal zmierzy się z West Bromwich Albion, a West Ham United z Liverpoolem. Kibice z West Bromwich oraz z Liverpoolu przyjeżdżają do Londynu i zajmują hotele. Chłopcy z Deep Purple nie mają gdzie spać, a jutro będą nagrywać debiutancki album. To znaczy, kto nie miał gdzie spać, ten nie miał. Wszyscy sobie jakoś poradzili. Jednym menedżerowie wynajęli apartamenty, inni dorwali jakieś dziewczyny i przespali się u nich. Tylko Rod Evans siedzi jak ciapa i nie ma co z sobą zrobić, ani gdzie się podziać. To chłopcy każą mu spać w furgonetce. No ale zimno jest, no to przychodzi do Nicka Simpera i mówi mu, ale wiesz co tam na zewnątrz to chłodno, może ja bym tutaj u ciebie się przespał. A Simper mówi, zimno, idź pan stąd, tutaj ja tu mam kobietę, ty tu potrzebny nie jesteś, idź do samochodu, nie zamarzniesz, aż takiego mrozu nie ma. No to Evans wraca do furgonetki i śpi. Następnego dnia się budzi i patrzy, że się przeziębił i gardło ma chore. Tam też się często o tym nie mówi, ale ci chłopcy z Deep Purple to też byli głupole. Na dzień przed sesją nagraniową wokalistę wysłali na zewnątrz, żeby się przespał i jeszcze tamten się rozchorował. Bo dla nich nie, bo nie było miejsca. Oni jakoś te swoje kobiety tam pomieścili. Każdy miał dach nad głową, a tego nie, tego to tam. Niech sobie śpi w samochodzie. A wchodzą do studia, mają dwa dni na nagranie całości. Trochę tam się robi nerwowo, bo Lord z Blackmorem zaczynają improwizować i czasami nie do końca wiedzą, co chcą grać, ale jakoś udaje im się to wszystko dokończyć. No i jak na pierwszy raz, to nagrywają bardzo udaną płytę. No, oficjalnie to są z siebie zadowoleni, tylko takie tam trochę burczeli, bo mieli studio, musieli nagrywać na czterościeżkowcu, a poza tym tak Lord z Paice'em i Blackmorem usiedli i spojrzeli, że no oni we trójkę to mogą to pociągnąć, ale z tamtymi dwoma to będzie jednak problem na dłuższą metę. Wytwórnia wypuszcza na amerykański rynek piosenkę Hush. A że w amerykańskim slangu nazwa Deep Purple oznacza L S D, to piosenka robi furorę. siedemnastego lipca w U S A ukazuje się płyta. Szału nie ma, ale w Ameryce zespół jest już dość popularny. W Anglii w ogóle. Więc zespół chce podbijać swoją ojczyznę. Więc grają w B B C, występują na Jazz Pop Ballads and Blues Festival, I grają jeszcze tam wiele mało istotnych koncertów, ale niczego im to nie przynosi. Dostają też możliwość występu w programie Davida Frosta, co już jest dość sporym osiągnięciem, ale Blackmore mówi, że on z playbacku grać nie będzie, więc mu się nie chce tam iść i roadie Mick Angus go tam zastępuje. Gdyby coś takiego odwalił Rod Evans albo ten Nick Simper, no to byłoby wydzieranie się na siebie. Od razu by polecieli, ale że to Blackmore, no to nikt nic nie powiedział. Jedynym uznaniem w ojczyźnie jest moment, kiedy dzwoni do nich John Lennon i gratuluje im tego, co zrobili z jego Help. Tymczasem menedżerowie wynajmują zespołowi dom w Londynie. Aby chłopcy chociaż trochę się polubili, to teraz Paice będzie mieszkać z Evansem, Lord z Simperem, a Blackmore ze swoją kobietą. A chodziło o to, żeby tam trochę zrobić integrację, bo gdyby Paice zamieszkał z Lordem, to już tak oficjalnie grupa byłaby podzielona na dwa obozy, a tamci Evans z Simperem już byliby całkowicie outsiderami. No a tak jest jeszcze nadzieja, że panowie się dogadają. Popularność w Stanach rośnie, album mozolnie dociera do pierwszej trzydziestki. Chłopcy chcieliby zagrać w Ameryce. Coletta mówi, że zagrają, ale najpierw niech przygotują materiał na drugą płytę. Zaszywają się w studiu i nagrywają ją tak szybko jak pierwszą. Problem w tym, że teraz jest trochę gorzej i sami to przyznają. Płyta wychodzi już w październiku, ale na razie tylko na rynku amerykańskim. piętnastego października Deep Purple lądują w Los Angeles. Postanowiono ich tam przedstawić jako prawdziwe gwiazdy rocka, więc menedżerowie rozrzutnie sponsorują im limuzyny i się teraz chłopcy wożą po wiosce, ale Blackmore'owi mało. Mówi, a panienki to gdzie? No dobrze, chcesz panienki, masz panienki. Wiozą chłopaków do siedziby Playboya. Mówią dziewczynom, że tu gwiazdy rocka przyjechały. No one tam znały, nie znały. Oczywiście, że nie znały. Ale dobrze, to jak gwiazdy, no to od razu im do łóżka wskakują. No a jak już wiadomo, są to kulturalni chłopcy, nie chcą im robić przykrości, więc ich z tych łóżek nie wyganiają. Ale trzeba by jednak było i trochę pograć. A źle nie jest, bo będą mieć koncerty u boku grupy Cream. Dzięki temu poznają swoją ulubioną grupę Vanilla Fudge oraz Blackmore poznaje swojego idola Jimiego Hendrixa. Tam jeszcze później poznają Creedence Clearwater. Dochodzi nawet do tego, że Hendrix zaprasza ich na bankiet do swojej kawalerki, taki tam skromny bankiet na kilkaset osób, ale i trochę tam się wszyscy dziwią, bo chłopcy boją się narkotyków i piją tylko szkocką. Wszystko byłoby dobrze, ale panowie z Cream nie lubią Deep Purple. Tam oni to już się rozpadają i są na pożegnalnej trasie.
Chcieliby być takimi prawdziwymi gwiazdami, a tutaj przyłażą jakieś jacyś tam amatorzy mało znani, a są traktowani na równi z nimi. No to no wiadomo, jaki też i trochę i Clapton tam był, taka maruda i, i Bruce, a no i to Baker w końcu przychodzi, mówi albo gramy sami, albo w ogóle. No więc tak postawiony warunek, a wiadomo, już Cream to miało tak ugruntowaną pozycję, że sobie mogli w ten sposób mówić tutaj. No więc tutaj już nikt nie dyskutował, po prostu te ścieżki tych zespołów już się rozchodzą. Przemierzają Amerykę samochodem, grają po mało istotnych miejscach, poznają ciekawych ludzi, poznają to środowisko muzyczne, poznają klimat Ameryki. Niby ten, ale to też i tam Blackmore'owi też coś kiedyś odbiło. Zobaczył, ten sufit był szklany w jakiejś sali, rzucił gitarą, specjalnie tak rzucił do góry, żeby ten sufit rozbić, tam się szkło potłukło, poleciało to wszystko na publiczność. Z Evansem też był problem, bo byli tam na, w jakimś klubie takim bardziej eleganckim, ale to już tak, tak się poszli tam napić. To było po koncercie i był tam jakiś bogaty biznesmen, ktoś tam wysoko postawiony i powiedział do Evansa, że ma ciotowate włosy. No to Evans go w mordę. No i po chwili tam się już cały lokal z sobą bił, ale że to Evans to wszystko rozpoczął, to teraz pieniądze z Deep Purple musiały pójść na pokrycie tych szkód. To Coletta już był tam wściekły, reszta też, szczególnie Lord. Rozpoczyna się rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty i chłopcy wracają do Anglii. Biorą się za robienie trzeciego albumu. Lord mówi, że chce grać długie partie organowe. Blackmore mówi, że chce grać hard rocka. Wytwórnia mówi, że chce dostawać piosenki na chwytliwe single. Evans mówi, że tęskni za kobietą, którą poznał w Stanach, a Simper mówi, że on to by się najchętniej piwa napił. I w takiej sympatycznej atmosferze powstaje trzeci album, który ku zdziwieniu wszystkich zapowiada się za najlepszy, jaki dotąd nagrali. W międzyczasie Blackmore bierze ślub, po chwili Lord również bierze ślub. W kwietniu wracają do Stanów i rozpoczynają kolejną trasę. Koncerty pod względem artystycznym są dużym sukcesem. Blackmore z Lordem tak się dogadali i tak się zgrali, że teraz już nie ma jakiegoś tam gadania, kto powinien dostawać więcej miejsca na swoją wirtuozerię. Tutaj też trzeba pamiętać o jednej sprawie. Lord ze względu na swoje doświadczenie i umiejętności i wiedzę muzyczną miał o wiele wyższą pozycję w zespole. Patrzono się tam na niego jak w bóstwo i był najważniejszy. No a Blackmore miał zbyt duże ambicje, żeby żyć w jego cieniu z kompleksem niższości, więc próbuje udowodnić, że również jest poważnym muzykiem i w końcu udaje mu się to osiągnąć. Już tam ma taką pewność siebie, że razem z Lordem biorą się za prowadzenie tej grupy. Paice gra coraz lepiej, właściwie nawet lepiej niż się spodziewano, bo już wchodzi na swoje najwyższe obroty. No tylko z tamtymi dwoma jest problem. I Coletta zauważa, że coś jest nie tak w tej grupie. W końcu przychodzi do Blackmora i się pyta: weź powiedz, co tu się dzieje, bo widzę, że jakieś macie ciche dni i to już tak od dawna. Blackmore mówi do niego: weź butelkę, przyjdź do mnie do pokoju, to ci opowiem. Coletta idzie, bierze flaszkę, przychodzi do Blackmora. Paice i Lord już tam siedzą i mówią mu tak: no człowieku, my z tymi dwoma, czyli z Evansem i Simperem, to my już nie chcemy grać. Nas szlag trafi. No, po pierwsze odstają muzycznie, po drugie to cała ta wizja zespołu nic ich nie obchodzi. My się z nimi męczymy, oni to tak, tylko że, że są po prostu w tej grupie, ale niczego nie wnoszą. Coletta ich temu błaguje. Dobrze, chłopcy, wrócimy do tej rozmowy, ale dokończcie tę trasę, bo jeżeli teraz im powiecie, że chcecie ich wyrzucić, to oni wtedy sami odejdą i będziemy mieć problem, bo zostaniemy bez wokalisty i bez basisty, a będziemy musieli jeszcze dograć kilka koncertów. No tak oni niechętnie, ale akurat ten argument doskonale rozumieją, więc męczą się z nimi jeszcze trochę. Trasa amerykańska się kończy, powrót do Anglii, dwudziestego pierwszego czerwca ukazuje się trzecia płyta. A czwartego lipca po koncercie w Cardiff Blackmore zwołuje zespół i mówi: no ja to wam mam coś do przekazania. Właściwie nie wam, tylko do Evansa i do Simpera. To ja wam, to ja wam chciałem powiedzieć, że teraz przemówi Jon Lord. No Lord tak patrzy, o taki chojrak byłeś, chciałeś ich wyrzucać, a teraz wszystko na mnie zwalasz. No dobrze. No to słuchajcie panowie, bo jest sprawa tego rodzaju, że nasze drogi muszą się już rozejść. No czemu? A no to Blackmore już nie wytrzymuje. No bo wy przegrywy jesteście po prostu, no grać nie potraficie, my tu mamy inne pomysły, my tu chcemy grać hard rockowo, a to co, z wokalem Evansa? No ty może i potrafisz śpiewać, ale na pewno do hard rocka to ty nie dasz rady. No a ty, Simper, to grać potrafisz, ale co z tego, jak ty tylko siedzisz i chlasz.
Też idź stąd. To Simper się pyta, no a teraz to co ze mną będzie? No kogo obchodzi, co tam z tobą będzie? Nie wiem, idź do pośredniaka, idź do Caritasu, po prostu już zejdź nam z oczu. No to już mają spokój, tylko nie przewidzieli jednej sprawy. Czy nie przewidzieli? Przewidzieć to tam nie wiadomo, czy przewidzieli, czy nie. Zapomnieli chyba tylko, że nie mają nikogo na zastępstwo, bo ich się pozbyć, to się pozbyli, ale teraz trzeba szukać na szybko nowych członków. To tam nie było tak, że oni już wiedzieli, kto ich zastąpi. Dopiero teraz muszą wrócić do tego pomysłu, żeby znaleźć nowego wokalistę i nowego basistę, który będzie im pasować do wizji zespołu. I rozpoczynają się przesłuchiwania. A tymczasem Simper z Evansem idą dać w mordę Coletcie.